Top model już tu jest włączony, ale jaja. Każdy staje na swoim numerku.
No to jak się zrespiliśmy wszyscy w czterech na 12, to co teraz?
A bo ja... Nie, nie, każdy się zrespi na swoim numerku. Nie ma tak, że ktoś się zrespi ten na tym samym numerku. Spokojnie, wszyscy wbili? Nie, nie, ja was automatycznie ten zrzuci, jak rozpocznę.
Tak, wszyscy.
Mam zły kilof, ale okej. Tutaj szatnia?
Dobra, jeszcze raz. Wszyscy czekają. O, ja jestem na 15, wow.
Wow.
Jest tutaj szatnia?
<laughs> Szatnia?
Szampańsko.
<laughs> Żeby zmienić?
Szampańsko.
Nie.
Kapitalnie, naprawdę.
Mam złe kilofy.
Czekajcie, na jedynce, od jedynki po kolei się wszyscy ustawiacie. Tak? Po kolei, no. Ty jedynka, ty dwójka, na trójkę, czwórkę. Kto idzie? Trójka, czwórka tutaj, piątka, szóstka, siódemka, ósemka. Nie jest chyba nas aż tylu. Gitara, wszyscy stoją?
Ja byłem dziewiąty.
No to bez różnicy i tak wszyscy ten idą i tak, nie? Chyba nie muszę brać broni, chyba wszyscy będą ok, nie? Nie ma troli? Nie ma? Dobra, to zapraszam pierwszą osobę. Wolski, wbijaj. A. <laughs> To mój jedno z ulubionych, dobra. A ja nie mam broni, żeby strzelić. Wszyscy mnie słyszą, nie? Dobra, Wolski, przechodzisz.
Tak.
Dwójeczkę zapraszam. Czytajcie, co jest na tablicy, nie? Pokaż...
I staracie się nie wpaść w dziury.
No właśnie, nie trolujcie, bo jak padniecie w dziurę, to was nie wyciągniemy, będziecie tam siedzieć, nie? <laughs> Do końca gry.
Nie, to wtedy trzeba pójść po miecz.
Okej. Tak, dawaj, możesz przechodzić, już mi się podoba. Trochę słabo widzę, bo tam są tyniki, ale dawaj, dawaj, przechodź, przechodź. Wolski, skocz po giwery mi proszę, co? Tam jest poczekalnia, tutaj, tylko nie spadnij w tą dziurę, bo nie wyjdziesz, no. Tam jest poczekalnia i czekasz aż następne osoby przejdą, nie? Dobra, pokazuj wejście w twoim stylu.
Nawiązanie. Nawiązanie do karateki.
No i posprzątamy tu.
A jak wychodzimy, to mamy użyć tej ruchomej motki, czy co?
Możesz po prostu podejść do mnie i jakąś tam emotkę ten, nie?
Piątka?
Wrzucić sobie, jaką chcesz. Dobra, przechodzisz.
Anton, w kolei jest, wiesz co?
Ruch, szczegółowy ruch.
Przechodzisz.
Aha.
Wolski, dawaj giwerę. O, nie wszystkie, ale dobra, dzięki.
Tak.
Dobra. Numerek, raz, dwa, trzy, cztery poproszę. No i ha. Przechodzisz od razu.
Tam do kolegów zapraszam.
Słyszę.
A kolega tutaj wpadł?
Gdzie?
Tam idź do tego
Tu?
Już pomogłem ERYKOLO.
boksika tam. A, dobra.
A, dobra, okej.
A, okej. Dobra, następny numerek poprosimy. Numerek, jak to dziwnie brzmi. To już nam się lekko powtórzyło, ale dobra, przechodzisz.
Może ja od razu wezmę miecz, jakby ktoś później tam wpadł, to sobie będę go wyrzucać.
Możesz wziąć Wolski, no. No, dawaj. O, tu wlatujemy na grubej. Przechodzisz. Kacper, zapraszam.
Ja tu tyłów pilnuję.
Pamiętajcie, czytajcie, co jest na tych tablicach. Wejdź po schodach na górę i... Aha, dobra. Mhm. Dobra, to też już było, ale przechodzisz. Dobra, Jędryk, dawaj.
Karate Kid wygrał.
Jak to mała?
Dobra, pomóż, daj <laughs> Pomóż wyjść, Wolski. Właśnie mówiłam. Dobra. Icha. Aha.
Dobra, już nigdy nie wpadnę już tam.
No uważajcie, bo to są właśnie takie pułapki dla tych, co trolują, nie? Dawaj, Jędrek, przechodzisz.
No idę, idę.
Dopasowany skin, kilo w plecach to podstawa. Dobra, siadaj tu, kucaj i się ten... Aha, a ja nie mogę miecza wziąć. Kucasz i się tak obkręcasz powoli, tak? Żebym ja widziała cały skin. Wróć. Wolski to nie... A nie, to nie jest chyba od tego. To nie jest set, dobra. Wolski, stój tutaj koło mnie i patrz, czy setów nie ma, nie?
Zaraz ci powiem, czy są, czy nie.
Obkręć się.
To nie set, to nie set.
Obkręć się.
Aha, no tak. Zapomniałem, że tu podłoga jest zepsuta.
Tak, patrz. Tak robimy, kochani, tak robimy. Żebym ja widziała wszystko. No dobra, może być.
Niech Wolski zrzuci mi miecz, Monisia.
Przechodzisz? Co?
To też nie set.
Niech mnie Wolski miecz zrzuci.
To też nie set, a ja myślałam, że to set. Eryk przechodzi. <gasps> O Jezu, przechodzisz. Prawie go strzeliłam w stopę.
To też nie jest set.
To też nie jest set, ale fajnie się prezentuje.
Nie.
Ja bym powiedziała, że to set. Przechodzisz. Kochani, tam jest drugi boks na końcu.
To też nie.
Patrz, poczekaj, Wolski, ja im pokażę. Ja wiem, że to trochę długa droga. W ogóle, dobra. Tutaj jest następny taki boksik, gdzie wy czekacie. No możecie tutaj bliżej, jak chcecie zobaczyć, ale żeby później nie było zamieszania, nie? I numerkami po kolei, jak lecimy. Dobra, Wolski, patrz tutaj. A to jest set.
To jest set.
To jest plecak od niej.
To jest z tego sezonu. No to i kilof też jest od niej.
Tak.
No dobra, to przepraszam, ale niestety. A wy wycofajcie się.
A dobra, bo ja nie znam jeszcze z tego sezonu.
To nie jest tak.
Trochę dalej, trochę dalej. No.
To nie jest.
Dobra. To nie jest set, to nie. To jest inne.
O, Puma, przechodzisz.
A to też nie jest set.
No dobra, przechodzisz.
Tylko kilo i plecak to jest tak.
No dobra, ale już tak wiesz, żeby nie był cały set, nie?
No.
A poza tym mało, wiesz, jak jest więcej ludzi, to możemy tak grać, ale jest mało ludzi, to wiesz, tam przymkniemy oko.
To nie jest set. To
Przechodźcie. Wszyscy. O, kolega wpadł w dziurę. Wolski.
Nie, kolega po prostu tutaj wpadł. Chodź, chodź za mną. To ja. Chodź, tutaj jest taki spicasty i wchodzisz po tym.
No i tutaj wiecie, numerkami się ustawiacie mniej więcej, no taki duży boks jest, wiecie, każdy wie, który miał swój numerek, nie? Wolski, przejdź.
Ja miałem pierwszy.
Zostaw strzelanie na później, tak? Czyli podnosimy broń, a nie strzelamy, tak? Wolski, rzuć na ostatnim tym kwadraciku miecz, tam.
A tutaj rzucę sobie.
Dobra. Dobra.
Gdzie jest?
To jest takie zimowe. To są płatki śniegu.
No dobra. Dobra.
No nie, dobra, odpadam.
Przechodzisz, rzucasz.
Chodź, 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 Harley, Harley tu, no.
Chodzi o to, żeby pasowało, nie?
Tu, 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 tu.
No, pasuje. A to nie jest to samo.
Tam w górę.
To nie jest to samo, to nie jest od setu.
To nie jest.
To nie jest, to nie jest, to nie jest.
Nie ustawiałem.
Przechodzisz. Tu takie fajne, białe ma ten.
A jakby to teraz mam ze dwóch.
Ładne, podoba mi się ta farbka.
Mhm.
Wchodzisz.
Ustawiałem malowań. <laughs> Dobra.
A co to ma? Kwiatki?
To nie jest.
Na tym? A nie, jakieś te.
Nie, to są śnieżki, jak ja mam nastroju.
Dobra, śnieżynki, no. Dobra, przechodzisz. Uuu, nice. I like.
Weź Kasperowi przekaż, że ja pilnuję
Przechodzisz.
To nie jest.
tu, więc oni mają być przede mną. Wszyscy.
Dobra, przechodzisz.
Według mnie nie pasuje, ale...
<laughs> Kurczę. Jędrek, czemu czerwone?
No bo lubię czerwony.
Ale ja nie lubię, nie pasuje mi.
Polski.
<laughs>
Jest, dzięki. Mogę w spokoju w końcu zjeść.
Czerwone mi tam nie pasowało. A wy, aha, dobra, już ustawiliście się, dobra. Starczy wam miejsca? Starczy chyba, nie? Chodź, anonimowy. Jeden ten na osobę, tak? A ten dwa narysował, dobra. Znajdź sobie miejsce, wolne jest jakieś? O, tu masz ostatnie wolne. Dobra, czerwona, dobra, tutaj zobaczmy. No fajne, fajne.
Tu musisz wyeliminować aż trzy osoby.
Tutaj, no wiem, no ale... Tutaj drzewko takie, no drzewko do niej. I słoneczko, o Jezu, no dobra.
Nawiązanie. A to
<laughs> Tutaj takie.
chodzi, mogę ci wytłumaczyć.
Ja wiem, ja rozumiem to, no.
No, możemy wytłumaczyć z tym słoneczkiem, o co chodzi.
GG. Świąteczne.
No patrz, Monia, ja ci wytłumaczę, bo to jest historia Cobra Kai.
Dobra, chodź. Dobra, chodź.
To bez tego.
No chodź.
Czekaj.
Czekaj, a kto to mówi?
Gdzie było drzewko?
A, tutaj jesteś, dobra. Wracaj na swój ten...
O tutaj.
Wracaj na swój...
Te drzewko, taki mnich, jak on się nazywał? Karate Kid.
Nie, ogólnie ja rozumiem, o
Miyagi.
Ten mnich.
co ci chodzi, no. Ja wiem, ale tak śmiechowo, no.
Jagir uczył, jak ścinać liście drzew.
Jesteś pierdzieloną oazą spokoju.
Wow.
No właśnie.
<laughs> Dobra, muszę ten, wracaj na swoje ten.
Też oaza spokoju.
Wyciszonej tafli.
Muszę wybrać, tak? Trudno, bo wszystkie są fajne, naprawdę mi się wszystkie podobają.
Więc zginę.
Sorry, Wolski, nie uciekaj. Dawaj shotguna tu. No.
Wolskiego na razie.
Nara, Wolski, sorry. Tutaj to, tutaj to, tutaj to, tutaj to.
Kurde, myślałem, że będzie pasować tematycznie i kolorystycznie.
Wolski, ja muszę dwie osoby wyeliminować. No, kogoś muszę wybrać, nie?
Pierwszą. Pierwszą.
Jezus Maria. Puma, sorry. Sorry, Puma, lecisz.
No, dobra, mi zadziałało.
I trzy osoby są, tak? Dobra, chodźcie.
Miała najlepszą.
Ale to ja wybieram.
Są cztery osoby.
4 są, nie 3.
A, to jeszcze jedna, tak?
Są cztery osoby.
Oj, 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 oj. Oj, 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 mamy problem.
Nie wiem. Ja się jeszcze.
Kurna, no.
To mnie zabij, ja się poświęcę.
Pierwszą.
Ja się poświęcę.
Chodź, nie, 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 nie. Lecimy dalej. Odłóż ten miecz. Tutaj, teraz. Dobra, lecimy na
Ja chciałem się poświęcić, bo nie mam emotki tak?
TT, tutaj chodźcie. Uważajcie, nie spadnijcie tutaj. Pierwsza osoba, druga i trzecia. <gasps> O kuźwa, ja spadłam. Podaj ktoś, rzuć miecz.
Wróci.
Rzućcie miecz, bo nie wyjdę. Dobra, to jedyna szansa.
Ja zostać z mieczem, mogłeś mnie zabijać.
O, dzięki. I na TT lećcie. O Jezu, jak to się robiło. Polski, jak to się skakało.
A.
Do góry i L2, do góry i L2.
L2.
Celuj do góry i L2.
Po bronie ja się przejdę.
A, dobra, dobra, już mam.
Strzelasz, tak jak strzelasz.
Okej, ogarnęłam. Dobra. I teraz tak, wszyscy na swoich tych są? Ktoś spadł? Czy ktoś wyszedł?
Ja, ale ja idę naokoło. Ja idę naokoło.
To ja ci rzucę miecz, jak chcesz.
Pan, pan.
No.
Dobra, to ty tam stoisz. Dobra, to zaczniemy.
Jestem u góry.
Przekonaj widzów, żeby głosowali właśnie na ciebie. Parę słów do widza. Stawaj tam. I kochani, od razu sobie... A, trzy osoby są na czacie, ale dobra, na live'ie. Parę słów do widza, żeby głosował. Przekonaj widza, żeby głosował właśnie na ciebie. Idziesz? Śmigaj na trójeczkę. O, on poszedł mi po bronie. Aha, teraz jak ktoś wskoczy do dziury, to już nie wyjdziemy, bo miecz jest tam. I, no, znaczy wyjdziemy, ale dobra, nieważne. Dobra, Kacper, przekonaj widza, żeby głosował właśnie na ciebie.
Parę słów do widza.
Widzu, ja cię lubię, ty mnie lubisz. Jestem pro playerem.
Słabo, słabo.
Jeżeli na mnie zagłosujesz, to zapewnię ci, dodam cię do znajomych.
Wow. <laughs> Piękna przemowa.
To słabiutko.
Dobra. Kolo.
Jak kochasz Ukrainę, to zagłosuj na mnie, uratujemy Ukrainę.
Oj. <laughs> Jeszcze młotka. I anonimowy.
Jeśli na mnie zagłosujesz, to Monia narysuje ci takie serduszka tutaj, o. Już tutaj się rysuje, o.
Ach.
Takie dostaniesz serduszko od Moni, jak na mnie zagłosujesz.
O, jak słodko. Dobra, teraz wszyscy wchodzą na ten z multikont, nie z multikont i głosują na <laughs> kogo chcą. Kto...
Trójku.
Dobra, ale oczywiście jak kocha ktoś Ukrainę, to niech na mnie zagłosuje. Jak ktoś też kocha Cobra Kai oglądać.
Jest, dokładnie, jest Kacper, jest Kolo i jest
To też jest
Jak ten kanał się nazywał?
anonimowy. Mon podłoga Monia. Trzy osoby są na czacie tylko i nikt nie pisze. Ej, halo, co się w ogóle Jędrek, co się z wami dzieje?
Co się dzieje?
Halo, dawaj tak głosować na ten. Lisek anonimowy.
Kocha Ukrainę. Nikt nie kocha Ukrainę.
Trójka. To zróbmy tak, Kacper jest jedynką, Kolo jest dwójką, a anonimowy jest trójką. Ale nie spamcie, no, jeden głos wystarczy. Dwójka, trójka.
Trójkę to proszę.
Dostaniesz takie serduszko.
Albo wiecie co, ja zrobię wam ankietę, o.
Krakena już lubię.
Bo tak to wyspamicie, poczekajcie. Ale jak to się robiło ankietę? <laughs> Zadaj pytanie, tak? Dobra, kto ma wygrać?
Cobra Kai i Ukrainę. Ja wspieram Ukrainę.
Ale to jest tylko tak albo nie?
Od Moni?
Da
Aha, dodaj opcję.
80 zł.
I teraz tak. Kacper.
Miskas.
Kacper.
1, 2, 3 daj.
Kolo. Kolo. I anonimowy. Dobra, chyba działa. Ej, ej, szumi ktoś. Dodało to czy nie? O, jest, dobra.
Jest.
I teraz głosujcie. Kacper, Kolo, anonimowy.
Jest?
No jest ankieta już, no.
Osób.
Który to?
Kacper to jest ten. Ten. <laughs> Kolo to jest ten. Skin. I anonimowy to jest ten.
No kolo.
Dobra, chodźcie już tutaj, może się ustawimy, tak, żeby was wszystkich mogła złapać. O. I tak jak staliście, 1, 2, 3, nie? Kacper, Kolo i Anonimowy.
Zero głosów.
Tylko musiałem być jeszcze jedna osoba.
Dobra, ja sobie teraz obczaję ankietkę. Myślę, że już chyba będzie spoko, nie? Żeby zobaczyć.
Dałem.
Ej, a czemu mnie tutaj nie pokazuje tej ankiety teraz? Halo, co się stało? Kacper 10%, Kolo 60% i Anonimowy 30%.
Wszystkich widzów. Uwielbiam wszystkich widzów.
Czyli idziemy tutaj.
Wspieramy Ukrainę.
Idziemy tutaj i trzeba foto walnąć.
Oszustwo.
Czyli tak, Kolo na pierwsze miejsce, Anonimowy na drugie i Kacper na trzecie.
Mam 14 zł na Ukrainę.
Zapraszam. No śmigaj, bo chcę foto <laughs> zrobić.
Widzów. Dla widzów te koronka.
Kolo, wygrywasz ode mnie coś ze sklepu. Nie dzisiaj, bo muszę doładować fałdolce. I muszę dodać się na drugie konto, ponieważ tam mam dwuetapówkę włączoną. A tutaj mi nie działa, więc dostaniesz prezent za 2 dni, dobra? Bo musisz mieć mnie w znajomych 2 dni, żeby dawać prezenty chyba, nie? Czy coś takiego.
3 dni.
3 dni. A, no to zgłoś się do mnie za 3 dni, sorry. <laughs> Dobra?
Na chillu.
No, dobra, to fajnie, mamy wygranego.
To było w fałdolce, to bym wtedy lepiej się ubrał.
Nie fałdolce, coś ze sklepu.
Się ubrał.
Dobra, zakończymy ankietę, pyk.
Ja wiem.
Dobra, wychodzimy stąd, kochani, idziemy grać. Idziemy grać, co tam chcecie, nie? Dobra, fajnie, poczekaj, ja sobie dołączę drugim kontem tylko. O, pyk. Możesz screenshota zrobić i wysłać mi, co tam chcesz ze sklepu?
No mogę.
Dobra, fajnie.
Mam pytanie teraz o ciebie się spytam. Co byś bardziej wolała? Jill Valentina czy Victoria Shine? A która lepsza?
Czekaj.
Zobacz,
1500. Plecaczek.
I tylko to ma, dobra.
Styl. Ten drugi styl jest fajny.
Ładną ma buźkę za 1500.
No.
Ładną ma buźkę, fajna.
A to łowca?
Wiktoria. Czekaj, Wiktoria jest, no też fajna jest. Tylko że z kapeluszem mi się bardziej podoba.
No, z kapeluszem lepsze.
Mhm.
Która byś wolała? Ty osobiście?
Powiem ci szczerze, że obydwie są fajne. Kapelusik fajny jest, super mi się podoba. Ładne oczy ma.
No, albo ostatni.
A ta na przykład, bo ona ma drugi skin, znaczy ten, bez czapeczki.
Daję ci. No, to jest lepsze bez czapki. Daję ci.
Znaczy z czapką też jest fajny.
No.
Też jest spoko. Nie, mi się wydaje, że chyba bardziej taka jest ta Wiktoria jednak.
No dobra.
Ten kapelusz jej tak fajnie i te oczy ma fajne duże. Ale z kapelusikiem, mua, podoba mi się super.
No to Wiktoria Saint.
W moim tak bardziej ten elegancki taki wiesz, szpileczki, kapelusik, no jednak Wiktoria.
No to dawaj Wiktoria. Ja miałem taki dylemat, albo to, albo to. Dlatego chciałem się ciebie zapytać.
A, to jest oferty dnia.
No.
Fajny ma plecak, mega plecak mi się podoba. Ogólnie skin jest fajny.
Właśnie, którą z tych?
Powiem ci tak. Wiktoria pierwsza, Valentina drugi i trzeci ta Siorbertyna, czy jak to? Siorbertyna. Słuchaj, Eryk, no to jest twój wybór, nie?
No wiem.
Chcesz, to możesz kogoś zaprosić tu i ci niech doradzi, nie ma problemu.
Właśnie kolo zaproszę.
No to dawaj go tutaj, no. Słuchaj, ja ci powiedziałam, to jest tylko i wyłącznie twój wybór, tak? Ja ci mówię, zapytałeś się mnie, co mi się podoba i tak dalej.
No wiem.
A Wiktoria jest najtańsza, nie?
No właśnie dlatego jest.
Ja pitole, to grubo teraz wyszłam. <laughs>
Ej, Kolo, ja mam pytanie.
Mm.
Ważne. Kolo, jesteś?
No, no. Tak, no.
Wybierz, co byś ty wybrał ze sklepu? Masz trzy do wyboru. Albo Valentinę, albo Victoria Shine, albo Sorbentyna. Co byś wybrał z tych trzech?
Czekaj, mam tak. Victoria Saint, tak?
Valentina
A, drużynę masz Valentinę, wyróżnionych masz Wiktorię za 1200
i oferty dnia Serpentyna.
Mhm.
i oferty dnia masz Siorbertynę za 1500. Co byś wybrał?
Którą z tych byś wybrał?
Może nie, powiedz tak od 1 do 3.
Jakbyś miał wybierać, to na pewno bym wziął tą.
Number one?
Wiktorię.
Number one, tak?
Tak. Drugi to byłby Siorbetyna, a trzecia to właśnie Valentine.
Mhm. Aha, no dobra, no troszkę inaczej powiedziałam. Pierwsza była u mnie Valentina, nie, Wiktoria, sorry. Pierwsza była u mnie Wiktoria, później była Valentina, a później była ta Siorbertyna. A, taki zwykły, no.
No to jest tak na Uncharted, taki survival.
No nie.
No, taka koszuleczka, wiesz, zwykła. Ja wolę takie bardziej, no, Wiktoria, wiesz. <laughs> Kapelusik to, no, elegancko.
No wiem, tak elegancko.
Dobra, to jest twój wybór, Eryk.
Dobra, Kolo, pomóż mi, bo ty jesteś moim uczniem, więc musisz mi pomóc.
Uczniem.
No, <laughs> no ja mówię, no gdybyś miał wybrać, ja to bym chyba wziął taki ten Wiktorię bym wziął prędzej.
No dobra, to Wiktorię. Jak...
Czyli tą najładniejszą, numer 1?
No, zrobię.
Wiktoria, sign, tak?
No, i zrobię zdjęcie zrobiłem. Już wysłałem screenshota.
No i ha.
Miałem egzamin próbny z matury z polskiego.
Też się...
Monia,
Idę się pocieszyć. Słucham?
mam cię pouczyć grać, bo nawet Kolo potwierdzi, że jak trochę mu powiedziałem porad, to już o wiele lepiej gra.
Tak, w 100% się zgadzam. Uczył mnie Eryk.
O! Monia!
No co, ja będę gorsza? <laughs> Ładna jest, podoba mi się. Ale w kapeluszu, bez kapelusza mi się nie podoba. Ładne ma te oczyska, jak moje, <laughs> prawie. Ale kolor serwer twoja też jest dupka fajna, fajne ma włosy. O, żeby te włosy były do tego skina mojego teraz, co mamy, Eryk, to by było mega, uff, to by była dżaga.
No. Ale i tak są fajne, fajne włosy.
<laughs> Ale też jest ładnie, no.